Zanim rozpoczniemy kolejny odcinek z przeglądu Game Boy Player, przed wami przeczytam wam jeden z komentarzy, który mnie bardzo zainteresował i zapraszam oczywiście do dyskusji, która myślę rozwieje pewne wątpliwości. Zaczynamy. Użytkownik o nazwie It Szawgier, chyba miało w ogóle zabrzmieć szwagier, napisał coś takiego. Sonic tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kropka p l, kanał, którym jest tylko unboxingi, recenzje oraz gameplaye. Niektóre się powtarzały. Nie. Miniaturka jak średniowiecza. Kiedyś to nagrywałeś tylko Sonic i inne gry, Mega Drive'owe C D. Może masz dużo widzów, dobre wyświetlenia, ale zmiana na twoim kanale by bardziej była lepsza. E, za bardzo nie rozumiem kontekstu komentarza, ponieważ jest strasznie błędnie tak sformułowany, że w zasadzie jak widzicie ten komentarz, to pozostaje mi tylko za głowę się złapać i zastanawiam się, co ta osoba chciała do mnie napisać. No dobra, no może nagrywałem kiedyś częściej z Sonica, ale to było, to były inne czasy, tak? To były czasy, kiedy jeszcze chciałem wam ponagrywać troszkę tych gameplayów, żebyście zobaczyli, jak te gry wyglądają. Oczywiście te filmy się nie oglądają za bardzo, bo to było dawno temu. W międzyczasie przybyło tego trochę. Każdy nagrywa tak, jak y, lubi. Y, ja z-, tylko podpowiem, że zmieniłem dawno y, format nagrywania, jaki y, mi aktualnie podoba się, ponieważ no, jestem bardziej wszechstronny, nie lubię się ograniczać do pewnych ramów, y, typu właśnie y, miej jeden nick i z tej nazwy nagrywaj tylko to, co ci się tam, y, to, co tam powinieneś nagrywać. A tak w zasadzie nie powinno być, tak? Nie bądźmy ograniczeni, e, komentarz nic złego nie proponuje, ale może najpierw zacznijmy od poprawnej polszczyzny. Ja też nie, ja też nie jestem idealny z polskiego i e, też zdarzy mi się coś źle powiedzieć. Także najpierw sformułuj komentarz prawidłowo, a potem dopiero będziemy rozmawiać. Taka jest na razie moja odpowiedź na twój komentarz. W takim razie zapraszam na film. Malutki fragment. E, jeszcze na koniec. E, to, że miniaturki średniowiecza, to w ogóle nic nie wytłumacza. Przynajmniej ja staram się dorzucić miniaturki, które są proste w budowie, e, nie tworzą jakiejś e, nienormalnej historyjki, którą budują niektórzy youtuberzy w Polsce i za granicą. E, więc to tak naprawdę nie ma nic do rzeczy, czy miniaturka ze średniowiecza, czy z epoki kamienia łupanego. Przynajmniej lepsza taka ze średniowiecza niż taka, która jest dzisiaj promowana przez przeróżne głupie zachowania ludzi, między innymi właśnie jakieś, nie wiem, głupie spotkania z kolegami, jakieś podrywy i tak dalej. Tego jest tak dużo, dużo jest takich durnych miniaturek, a film wartościowo jest w ogóle zerowy. Żadnej wartości nie przekazuje.
O kurde. Zapraszam was, moi drodzy kochani, do następnego odcinka z przeglądu Game Boy Player. Będziemy sprawdzać kolejne gry z Game Boy Advance'a na Game Boy Playerze. Tak jak widzieliście w intrze, to jest przystawka do GameCube'a, na której możecie grać w gry z pierwszego Game Boya, z Game Boy Color, no i z G B A, jak najbardziej. E, kilka gier, które wykorzystują e, ruch, e, żyroskop i tym podobne osprzęty, raczej średnio działają. Musi się ruszać konsolą, to jest głupie w ogóle, nienormalne. E, w, na tym oto kartridżu mam składankę, inaczej grę jedną bym nie załatwił w tamtym czasie, nie było innej tańszej opcji. Na tej składance mam albo Sonic Advance, którego już wam pokazywałem i raczej już tutaj nie będę wam odpalał specjalnie. E, ja kupiłem ten cartridge głównie dla tej gry, czyli Sonic Pinball Party. E, nie wiem, czy będę kiedyś kombinował oddzielnie, raczej wątpię, ceny są bardzo różne za ten cartridge. E, I... I jedziemy. I to jest taka mała odskocznia od gier typowo fabularnych z Soniciem. I to jest chyba pierwsza gra z, od Segi, żeby postacie przeróżne wystąpiły w jednej grze. To jest chyba jedna z tych pierwszych gier. I tutaj jeszcze akurat pinball, więc jeżeli lubicie pinball, jak najbardziej. Nawet jest tryb fabularny w tej grze. Można się zagłębiać. Jest tutorial, są jakieś gry na kilku. Tiny Chao Garden nawet się udało tutaj zaimplementować. Casinopolis. Co tu się w ogóle robi? A jakieś minigierki pewnie. Zobaczmy. Jakieś takie trochę dziwne. Aha, takie pinballowe. Jak się wceluje pewnie na dany róg, e, to wtedy... Dammit. To wtedy jest losowanie. Nie ogarnąłem tej minigierki. Chyba byłem lepszy w ruletce. Tak to mniej więcej wygląda. Ale to nie jest główna gra, więc kończymy. Może tutaj kiedy indziej wpadniemy. Zobaczmy sobie jeszcze opcję na moment.
Cheo Navigation, no raczej byśmy to wyłączyli od razu. Język można i japoński, więc jak ktoś lubi japoński, można to sprawdzać sobie. Dobra, sound test. Jak ktoś ma ulubione utwory z tej gry, to jak najbardziej można się tutaj, tutaj bawić w nagrywanie. Mamy stoły pinballowe z Son- Sonica, Nights into Dreams i Saga, Sa- Samba de Amigo. Wypróbujmy sobie te sonikowe. Najprostszy pinball, jaki, jaki jest tak naprawdę. Dobra, tutaj mamy jakąś dłuższą piłkę. Nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi. No i triggerami, triggerami. O kurde. Aha, mieliśmy zapasową piłkę wtedy. Dobra, teraz już kumam. W trybie fabularnym mamy określone postacie do pokonania. Musimy albo przebić ich wynik, albo nawet mamy specjalne misje, gdzie trzeba dostać się do jakiegoś miejsca na stole. Tak to wygląda mniej więcej. Także nietypowa gierka. Całkiem sympatyczna, tylko niestety niektóre wyzwania fabularne są tak trudne, tak długie i być może nawet i niezrozumiałe z początku. Trzeba się wgryźć bardziej w tą grę. Ale jak najbardziej polecam. Taka miła odskocznia od innych gier. Pinball zawsze, zawsze jest zajebisty. Zresztą dużo takich gier na G B A powychodziło, takich pinballowych. O, do tych piłek mam dużo jednak. Jeszcze gdzieś wyżej pewnie by się dało, co? O, tutaj mamy jakiegoś Eggmańca na czas do pokonania. Na dwie minuty. Generalnie stoły są inspirowane generalnie z planszy z Sonic Advance. Raczej Sonica Advance dwa nie, bo to jest rok wydania gry dwa tysiące trzeci. Chociaż Sonic Advance dwa był na rynku. Już. Nie wiem, czy pokonam tego Eggmana. Doktor Robotnik! <laughs> Można by było powiedzieć. Są jeszcze inne stoły, jest Nights into Dreams, jest jeszcze... I chyba, chyba jeszcze jest ten Samba de Amigo i tam jest kilka różnych motywów, kilka stołów jest przeróżnych, nie? Tutaj to samo z Soniciem. Też. O, dostał w ryj. Dobra, więc możecie zobaczyć epicką animację rozwalenia. I chyba bonus jakiś będzie. Zbieranie pierścieni, tak? Dobrze pamiętam? Nie, to, to, to jest inny bonus. Zgadnijcie, z, z jakiej gry jest ten utwór. Pewnie będą wszyscy, pamię- wszyscy kojarzyć. Tak, tutaj wiele jest remiksów z poprzednich gier z Soniciem. Więc i nawet Sonic R udało się tutaj cokolwiek zrobić.
Także tak to wygląda. Kurde, ile ja mam tych piłek? W ogóle żadnej jeszcze nie straciłem. Dziwne. Co tam, Big się odzywa w tle? Bez kitu. Dobra. Słuchajcie, jak tutaj skończymy, e, skończymy, to zmieniamy grę. E, jedną grę próbowałem znaleźć e, do przeglądu Game Boy Player, ale gdzieś mi się zapodziała. To był Bomberman. E, już wam mówię. Mam tutaj przy sobie notatki. E, Bomberman Max dwa Red Advance. Nie znalazłem tej gry nigdzie. A wszystkich gier e, e, pilnuję. Mam je w, w jednym miejscu, ale kurde, z tą wyjątkowo coś się stało. Więc nie wiem. Okej, dobra, wylosowaliśmy długie um, nietracenie piłki, że tak powiem. Można tak to określić. Że przez bardzo długi czas będziemy mieli tą jedną piłkę mimo skuch, więc fajnie. Ale wiecie, to jest tryb R K, to tam można sobie akurat jeszcze te punkty ponabijać. O, jednak jest coś z pierścieniami. Zbierz pierścieniem w określonym czasie. O, muzyczka z Sonic jeden. Albo Sonic Advance, tylko tam w menu e, głównym. Nie, przepraszam, nie w menu głównym, tylko w tym. Kurde, nie pamiętam, jaki to był tryb. Nie mam takiej dobrej pamięci do takich pierdół. W każdym razie jest taki utwór. Chyba w trybie, w trybie battle albo w czymś innym. No nie wiem, nie pamiętam. Poprawcie mnie. Możecie mnie tutaj poprawiać wyjątkowo. Dobra. Dobrze, moi kochani. No nie wiem, lubicie pinballe, lubicie takie motywy z Segą, jesteście, no nie wiem, jakoś tak ukierunkowani, że lubicie Segę, Sonika, nie wiem, inne postacie, to jak najbardziej polecam. Przyjemny tytuł do zgarnięcia w miarę w takiej rozsądnej cenie. Przedstawia się całkiem fajnie. Widać, widać co widać, grafika jest wyraźna. Nie potrzeba dużej wyobraźni. Aż tak. No chyba że ma się mózg, że, że ma się pestkę zamiast mózgu, no ale okej, to był żart. Ach, tam też był flipper. Z prawej strony. Kurde, wpadam tutaj parę razy, nic się nie dzieje. Co jest grane? Dobra. Kurde, długi, długi ten bonus jest.
Kurde, lubię w pinballu, jak się piłka zatrzymuje w jednym miejscu i później się odbija od, od tych innych. Innych bumperów, cudaków. Okrągłe cudaki można nazwać. Dobra, mam sześćdziesiąt cztery pierścienie. Jak Nintendo sześćdziesiąt cztery. No i gitara. Można grać w zasadzie bez końca. Dopóki się nie przegra wszystkich piłek. Ale tutaj akurat tak się złożyło, że no mm, nie będę aż tak bardzo przegrywał. Więc mogę jedynie się najwyżej tutaj... Skill shot. Prawie jak headshot. Egg. Dobra. Dobrze. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Co sądzicie? Czy warta gierka z polecenia przez was? I czy sprawdzicie ją sobie po moim filmie? Dajcie mi znać. Chętnie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym przeglądzie. Już niedługo. O, w końcu przegrałem. O, zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> A, mały bonus. No cóż, tak to wygląda.